Witajcie moi drodzy na kolejnym tripie. <laughs> Słuchajcie, cieszę się jak dziecko z kilku powodów, no bo wiecie, dawno mnie nie było i to na YouTubie, i to, że tak powiem, nad wodą z wędką w garści, dlatego cieszę się nad wyraz, bo w końcu udało się pojechać. Dodatkowo rozpoczynam sezon federowy dzisiaj, tak, będzie feder. I jeszcze jedna rzecz będzie taka, że po raz pierwszy będę łowił na danym łowisku. Nigdy tutaj nie łowiłem. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie, tym bardziej, że wiem, że woda ma potencjał. Ale nie, nie wróżymy, nie ten, będziemy ćwiczyć. A gdzie jestem? No, na bulwarze w Elblągu. Fu, gdzie? Z tego wszystkiego nawet się człowiek przejęzyczył. Elbląg, bulwar. Zobaczymy, jak to będzie. Obok chłopaki mają zawody. Mam nadzieję, że coś połowimy. Klamoty już tutaj część zaniosłem. Resztę tutaj troszkę zostało. To co, widzimy się, jak już będę gotowy, nie? Zanęta na dziś. Van Den Gold Pro Brim. Kilogramek. I do tego pójdzie glina, no bo to kanał. No dobra, ja już rozstawiony. Wędeczka w wodzie. Za chwilę będę przyszykował drugą. Tak to słuchajcie, tutaj wygląda. Pineczka, kuku konserwowa. Zanęta, którą widzieliście, czyli ta Gold Pro. Przyciemniona troszkę gliną wiążącą. Do tego mrożona pinka. Wiecie tak, więc tu, pyk, koszyk, cyk, cyk i do wody. Pierwsze takie trochę bardziej godne uwagi, bo poprzednie to były o połowę mniejsze. Ale przynajmniej coś się dzieje.
Takie oto olbrzymy dzisiaj łowię. No okej, słuchajcie, ja już kończę. Czas na dzisiaj przewidziany na łowienie dobiegł niestety końca. Trwało to bowiem takiego czystego łowienia jakieś trzy godzinki. Wyniki, jedni powiedzieli, że marne, inni, że zadowalające. Jak dla mnie było fajnie, bo raz, że coś udało się złowić w lutym, po tęgich wiatrach i niefajnej pogodzie. Ale i tak twierdzę, że dałoby radę połapać więcej, o wiele więcej, no bo raz obok miałem jednego znajomego, który, no powiem, no dzisiaj rozwalił system, tam natrzaskał tych krąpi, masa. A druga strona medalu, wiecie jak to jest na pierwszym wypadzie, nie? Pierwszy wypad w nowym roku, zawsze się coś zapomni. Jak to Michał, to oczywiście zapomniałem statywu pod kamerę, więc nie było jako tako jak nagrywać, tak jakby, inaczej, tak jakbym chciał. No. Dwa, pierwszy raz łowiłem z podestem do Kuzo, więc troszkę się, że tak powiem, twarzyłem, jeśli chodzi o ustawienie tego wszystkiego. Ale i tak myślę, że jest ekstra. Parę błędów muszę, muszę wyeliminować, mam o czym, że tak powiem, rozmyślać. Ogólnie zimno jak sto pięć zaczęło wiać strasznie. Tu się właśnie o herbatką wasze zdrowie dogrzewam. No i zaraz będę leciał to, na Starogard, do domciu, nie? No to kurczę, prawie godzina drogi jeszcze przede mną. Ogólnie tutaj też chłopaki, nie wiem czy to będzie teraz tak widać, po drugiej stronie mają zawody. I tak powiem, siedząc właśnie, obserwując szczytówki i kątem oka widząc ich, tak też zauważyłem, że tam nie było jakiejś wielkiej rewelacji. Ogólnie też masa syfu płynęła, nie? Więc ogólnie jakby tak wyeliminować te rzeczy, które ja zrobiłem źle, bo na to mam wpływ, to ten wiatr, ten syf, ech, dałoby się to przeżyć, wynik by był. Ale nie ma co się wiele rozten. Pierwszy wypa- wypad feederowy w tym roku zaliczony, ryba jest, ręka rybą śmierdzi, więc jest git. Teraz tylko do następnego razu, nie? <laughs> To co, jeśli się podobało, oczywiście łapka, subik, komentarz tam na dole, piszcie jakie macie wyniki, czy już zaczęliście łowić na feedera, czy jeszcze nie. I co? I widzimy się następnym razem, nie? Trzymajcie się, cześć!